Dziękuję za fanarty, które wyświetlają Wam się na ekranie. Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i jak widzicie już po tytule, dzisiaj będę przechodzić tylko świąteczne parkury, także jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania. Dobra kochani, więc jestem już na pierwszym parkurze. Ogólnie to ten parkur jest e, trudny z tego co pamiętam. E, no i dobra, tutaj chyba nie ma żadnego klucza, tak mi się wydaje. Nie wiem, w sumie czekajcie. Nie no, tutaj chyba żadnego klucza nie ma. Ej, tu jest jakiś portal ogólnie. E, nie wiem, o co za bardzo chodzi. Okej, więc <laughs> przeszłam ten parkour. Dobra, kochani, więc w sumie to tym razem mogę sobie wybrać z wami jakiegoś parkura. Jak mogliście zauważyć, to e, właśnie... Dobra, idziemy na ten parkour. Ogólnie to właśnie dzisiaj gram na telefonie, także e, no... Nie wiem, chyba w sumie jednak będę nagrywać na telefonie, nie wiem, zależy, zobaczymy. E, ogólnie to, nie wiem, będę nagrywać raz tak i raz tak. Tutaj chyba skróta się zrobić nie da. Co? Dobra, nieważne, nie wnikam. E, no i właśnie dzisiaj gram na telefonie, bo no bo jednak na tym komputerze to trzeba cały czas wszystko przesyłać, co jest już trochę wnerwiające i, i tak. E, także stwierdziłam, że teraz jak po prostu mam nowy telefon, naprawdę, jak mam nowy telefon, to po prostu będzie mi, em, będzie, będzie mi łatwiej e, nagrywać, że tak powiem, w sensie, no bo jednak na tym starym telefonie, no to wszystko się lagowało i w ogóle tak dalej, dziwny jest ten parkour, e, co było dosyć wnerwiające i tak, jakby ja na telefonie nie przypadam grać, no ale stwierdziłam, dobra, to też w sumie zależy od was, czy wolicie jak nagrywam na telefonie, czy na komputerze. E, tak, ej, co, co to było w ogóle? A dobra, nic, okej, okej, nie wnikam. E, te, teraz tutaj, w ogóle dzisiaj mi się taki język, język plącze, no nie! I ogólnie, kochani, już w czwartek są święta, także ja się bardzo, bardzo cieszę. Nie wiem jak wy, ale zima to jest moja ulubiona pora roku. E, także no ogólnie to zmieniam sobie też te, na takie, takiego skina świątecznego. E, także no, on mi się ogólnie podoba, w sumie w miarę dobra. Teraz idziemy sobie tutaj. Tutaj po tym ogólnie to właśnie teraz mogę trochę gorzej grać, ale nie wiem, bo jakby ja na komputerze długo Nie no, naprawdę, na telefonie długo nie gram. E, no jednak na komputerze się lepiej gra, więc idę w sumie na inny parkour, bo ten mnie wnerwia. Dobra, jestem już na kolejnym parkurze i ten parkour jest tym razem e, szalony, także no. I tu jest ten sam start. No, naprawdę, dobra, już zginę. Dobra, i tu są jakieś pierniki. Nie wiem, czy szalony parkour w sumie przejdę na telefonie, bo jednak, no, jestem nowym w sumie na telefonie, większym niż na komputerze. Dobra, już nieważne. No i właśnie w czwartek już są święta, także no ja się mega cieszę. No i dobra, teraz lecimy po takich jakichś choinkach. Na razie przeszłam jedną sekundówkę. E, także, także, no nie wiem, tamten parkour był jakiś dziwny. Mogłam wybrać inny. Okej, dobra, tutaj teraz jakoś gdzieś tutaj do portalu, no i dobra. E, teraz po jakichś takich gwiazdeczkach. Ogólnie to... No nie! Możecie zasubskrybować mój kanał, bo już jest w sumie blisko trzysta subskrypcji, a na trzysta subskrypcji będzie odcinek z moją mamą, także no mam nadzieję, że uda mi się ją jakoś namówić. E, <laughs> zobaczymy. No i dobra, i gdzie ja teraz mam skoczyć? E, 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 nie wiem w sumie, dobra, idę w sumie tędy sobie. Pójdę sobie tędy. Dobra, udało się. Na razie przechodzę tą minutę, czyli dosyć długo jak na parkour, e, ale w sumie jestem praktycznie na początku. Tutaj chyba można jakieś skróty narobić. Albo... Wow. Albo w sumie tak? Nie, w sumie nie. E, no i teraz... Nie! E, ogólnie dajcie znać, czy się cieszycie, e, że są święta. Ja osobiście bardzo się cieszę, w sumie to już milion razy mówiłam. E, no ale dobra. E, no i właśnie tak. E, no dobra, w sumie idziemy sobie jeszcze raz po tych gwiazdkach. Dobrze, że jest ta ściana, bo szybciej jakby się przechodzi tego parkura, że tak powiem. E, dobra, jakby ja nie znam osoby, która tych świąt nie lubi, bo no po prostu takie osoby nie znam. E, wszyscy moi znajomi raczej święta lubią. E, może nie tak bardzo jak ja, ale, ale no. Dobra, idziemy sobie teraz do portalu. E, co? Ale te choinki były, już nie wiem, nie wiem o co chodzi. Czy się po prostu prefabrykat dwa razy powtórzył, czy, czy co. Ale dobra, teraz tutaj po, po nie wiem czym, takie coś żółte. To chyba miała być choinka, ale nie wiem, dobra, nieważne. I znowu do portalu, dobra. O nie, ej, co to jest w ogóle? Co to jest?
O nie, co to? Dobra, żyję ogólnie. E, musiałam iść na chwilę, dobra. E, trochę mi czasu... E, ple, trochę mi czasu e, wyleciało. Co, co? Trochę mam słabszy teraz czas przez to. Troszkę bardzo słabszy, ale ja nie wiem, o co z tym za bardzo chodzi. W ogóle przepraszam was teraz za szumy, bo pewnie są. I nie wiem, o co naprawdę z tym chodzi, bo... Dobra, musiałam się skupić i udało mi się tutaj wejść, ale ten, ten parkour w ogóle jest możliwy do przejścia. A dobra, tak. Dobra, już wiem, o co chodziło. Ej, ale dziwne, naprawdę. Ale dziwne. Dobra, teraz gdzieś tutaj już spadłam, trudno. Okej. Na razie jeszcze żyję. No nie, ej, długi jest w sumie ten parkour. Ja to już przechodzę prawie cztery minuty. No, już cztery minuty, więc e, słabo. Ja idę po takich gwiazdkach cały czas, bo, bo jest łatwiej, ale to też w sumie pewnie przez to, e, że mm, po prostu musiałam iść. No i dobra. E, gdzie teraz? Co to jest w ogóle? Dobra, dobra, nie. Dobra, kochani, więc w sumie to teraz mogę wylosować. E, no nie chciałam się już w sumie tego przechodzić, bo dziwny parkour, dziwny, nie powiem. No i klik. E, i... I w sumie za łatwy parkour, więc wybiorę sobie trochę trudniejszy, żeby przynajmniej był po prostu z lawą. E, no i dobra, tutaj jest jakiś taki dwa lata temu. Dobra, niech będzie, przejdziemy go sobie. Dobra, więc ten parkour jest e, tr- trudny? Szalony? Nie wiem w sumie. E, nie, on jest chyba bez oceny, nie wiem, dobra, nie patrzyłam, chyba bez oceny. E, dobra, teraz idziemy sobie... Za startem nic nie ma, dobra. Rozumiem. E, dobra, więc tutaj chyba są... Czekaj, dobra, tutaj chyba żadnego klucza nie ma. Chyba nie, dobra. E, więc tutaj są jakieś reniferki, już się chyba któryś raz z rzędu pos-, e, powtarzają. I nie wiem, dlaczego w tym momencie zginęłam, no ale dobra, zdarza się. E, nie wiem, możecie właśnie napisać w komentarzach, jaki... E, czy, no nie! Wolicie jak nagrywam, czy wolicie jak nagrywam na telefonie, czy na komputerze. Mm, ja chyba jednak wolę w sumie na telefonie, bo mi jest jednak wygodniej. Ale no na komputerze jak nagrywam, to też nic się w sumie mi takiego nie dzieje. Także nie wiem, możecie napisać. E, ogólnie to na telefonie nie słychać klawiatury, no bo tutaj w sumie nie ma klawiatury. Jeśli już to stukanie e, w ekran, ale no, no rzadko chyba. E, no i dobra, tu-, tutaj już są większe szanse, że zginę, ale dobra, nie zginęłam. Nie wiem, co to jest to tutaj, ale okej, dobra. I te, o nie, ja tutaj zginę na sto procent. W ogóle ile to jest wszędzie lawy nawalone, bez kitu.
Naprawdę? Dobra, nieważne, nie wnikam. Nie wiem, czemu zaczęłam od kryształu, ale już, już nie będzie. E, I dobra, poszłam ogólnie teraz do startu tam normalnie. E, ten parkour ogólnie przeszedł, e, te, ktoś przeszedł tego parkoura w minutę. Szkoda, że tam się nie da doskoczyć. No nie, ja tego nie przejdę, kochani. Mm. No nie wiem, ale ogólnie to też miałam dosyć dużą przerwę od grania na telefonie. E, ja gram tylko jak na przykład gdzieś jestem u B F, B F F mojej, albo w ogóle gdzieś indziej, no to e, wtedy gram na telefonie. E, no ale mówię rzadko, rzadko. No co jest? Dobra, ostatnia próba, ludzie, bo, bo wnerwia mnie już kolejny raz, ten jakiś parkour mnie kolejny raz wnerwia. Tak, ja nie mam cierpliwości do takich rzeczy. Dobra. Wow, dobra, dobra, dobra. O, dobra. Dobra, ludzie, udało się. Teraz gdzieś... Dobra, udało się i, i dobra, mamy metę. Także przeszłam ten parkour i mam nowy, nawet nowy rekord dnia. Także myślę, że fajnie. No i dobra, więc w sumie to idziemy na już ostatni parkour. Dobra, kochani, więc tym razem taki w sumie łatwiejszy parkour i to chyba już będzie ostatni parkour w dzisiejszym odcinku. No i dobra, teraz idziemy sobie tutaj po takich prezentach, jak będzie tam gdzieś klucz, to, to trudno. Tam się zro-, tam się da ogólnie zrobić, e, tam się da zrobić skróta, ale, ale dobra, nie będę robić, bo za dużo po prostu kresek H P stracę. E, okej. O, ej, o co z tym parkurem chodzi X D? W sumie to może się udać, ale, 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 ale nie wiem. Dobra, w sumie dużo kresek H P jakoś specjalnie to ja nie straciłam. E, więc dobra, teraz idziemy tutaj. Nie wiem, o co w sumie z tym parkurem za bardzo, za bardzo chodzi. E, no ale dobra. E, teraz idziemy tutaj. O nie. Nie, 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 nie. Nie, dobra. Dobra, żyję jeszcze, żyję. Tragedii nie ma. Na razie. No nie. Dobra, i teraz gdzie? Gdzie ja mam iść? Tu gdzieś? Ej, nie wiem w sumie. Bo jakby ktoś ten parkour przeszedł, ale... Ale nie wiem jakim cudem, bo w ogóle... A może w sumie jest jakiś portal ze startem? Albo tu coś jest?
Nie wiem, nie wiem, o co chodzi. Dobra, idę tutaj ostatni raz i, i, i nie wiem w sumie, no chyba tam muszę gdzieś jakoś iść. A dobra, tu jest meta, więc dobra. Mam rekord wszechczasów, także fajnie. No i to by było na tyle w tym odcinku, także dziękuję, że dotrwaliście do końca. E, Zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję na moim kanale, e, ponieważ dobijamy trzysta subskrypcji, a ja już dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia, a więc pa pa!